Przyznam, że nie lubię, jak się kobiety kłócą. Faceci jak się tłuką, to luz. Szczególnie jak sprawa jest honorowa albo sportowa. Paniom jednak nie wypada się szarpać.
To, co powiedziałam do niej, że uważam, że gra, powiedziałam to szczerze. A teraz mi to tylko udowodniła. Bo w momencie, kiedy Paweł odpadł, chociaż dam mu buzi w policzek, nie było nic. Tylko było pod rękę i uśmiech z innym facetem. Sorry, kurde, że może jestem za szczera, no ale no widzę, co się dzieje. Po prostu. Jakby bronienie jej teraz, że zachowała... No przecież ona szła uśmiechnięta tutaj z Pawłem drugim. Ją wzięłam dzisiaj na rozmowę, przeprosiłam ją gdzieś tam za powiedzenie, że uważam, że gra.
No tak jest, jak jest.
Sama mnie namawiała do tego, żebym wybrała innego Pawła. Wybierz tego drugiego, bo z tym się nie dogadujesz. A teraz mi mówi, no, że w ogóle nie zalewałaś się łzami, nie poszłaś się nawet pożegnać ze swoim partnerem. Ona po prostu robi podjazdy w moją stronę i chce mnie oczernić tu. I w ogóle mi tłumaczyła, wiesz, sytuację i w ogóle, wiesz, jakby odwróciła kota ogonem, że ona chce dla mnie dobrze, że ona chce, żebym ja była szczęśliwa i w ogóle, i w ogóle.
No teraz to już w ogóle dramat był.
Mi się z Pawłem dobrze rozmawia i jakby nadajemy na podobnych falach. No i na pewno się czuję kobieco przy nim. Bo przy Pawle było trochę inaczej, w inny sposób się czułam.
Wczoraj cały dzień gadałaś, że jesteś za Pawłem, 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 a w momencie, kiedy on odpadł, to w ogóle zero. Okej, tak jakby się nic nie stało. No ja sobie nie wyobrażam, żeby teraz nagle odpadła moja para, ja na drugi dzień będę mówiła, że już przy nowym facecie się czuję kobieco i już to jest to.
A ja nie powiedziałam, że to jest to.
No nie to jest to, ale wiesz, o co chodzi. Tak dajesz do zrozumienia, że już nagle piłeczka odbita dalej.
Od początku to mówiłam, że też nie chcę się deklarować jakoś tak super. Ja nie mam 20 lat, że ja tak pstryk i w ogóle, no miłość życia.
Ja uważam, że każdy inaczej reaguje na różne sytuacje.
Ja też tak uważam, że każdy inaczej reaguje.
I dlatego i macie swoje zdania, ale jesteśmy, wiecie, w jednym domu i nie musimy się jakby...
Ja po prostu nie będę mówiła czegoś, co jest niezgodne z moim zdaniem.
Dobra, ale nie masz prawa tego robić przy wszystkich, możesz mi to powiedzieć na osobności. Ja nie życzę sobie, żebyś na przykład mnie obrażała przy wszystkich, bo to nie jest tak, bo wydajesz werdykt, jakbyś była, nie wiem, jakąś alfą i omegą, a w ogóle nie są nawet prawdziwe.
Ale to ty mnie prosisz cały czas o jakieś zdanie.
Wcale, że nie. Czy ja cię wczoraj tu prosiłam o zdanie? Mogłaś przyjść jako koleżanka i powiedzieć, jak się czujesz albo coś, a nie, kurde, mi robisz podjazdy, Paula.
No dobrze, no mój pogląd jest taki, twój jest inny. Nie zgadzamy się w tej...
Serio, i nie zasłaniaj się tu szczerością, bo wcale nie jesteś szczera, bo chyba nie masz dobrych intencji. Albo mnie ignoruj, albo serio, ja sobie nie pozwolę na to, Paula, bo do mnie robisz podjazdy.
Ale na co ty sobie nie pozwalasz, nie pozwolisz?
No bo serio, oceniasz mnie w ogóle nie fair.
Ja po prostu bym chciała, żebyś nie przychodziła do mnie więcej z problemami i moim zdaniem po prostu oszukujesz. To jest moje zdanie i tyle. Mam prawo je mieć.
Oż ty, aż zacząłem z tych nerwów obgryzać paznokcie.
Wiki, chodź, pójdziemy pogadać. Chodź, Wero, jak możesz do kręgu.
W roli sekundantek wystąpi Wiktoria i Wero oraz profesjonalni komentatorzy.
O, to tam zaraz jakaś spina może być.
No, to może być drama.
Może tak.
Tego, co słyszałam, no to nazwałaś Weronikę oszustką. Uważam, że takie komentarze są po prostu zbędne, ponieważ to nie jest miłe słyszeć coś takiego.
No, zachowałaś się tak zlewająco Pawła. Mnie to wkurzyło w tobie, że go olałaś. Że, no dziwnie, że nie jest ci w ogóle przykro za Pawłem, a już, wiesz, chodzisz uśmiechnięta z nowym Pawłem. O to mi chodziło. I to mnie wkurzyło.
No ale to jest też bardzo słaby tekst.
No, ale mnie to wkurzyło po prostu.
Ciekawa jestem, jak ty byś chodziła.
No, bo ja już powiedziałam, jak ja bym się zachowała.
Dużo rzeczy mówisz tutaj, moim zdaniem, żeby na pokaz, ale no nie płakałaś krokodylimi łzami.
Ale to...
Drodzy, drodzy widzowie, Weronika właśnie przyjęła pozę tutaj atakującej.
To jest nie fair, Paula, że tak oceniasz. Mi się ostatnio w ogóle nie podoba, co ja robię co chwilę, więc...
Proszę państwa, jest bardzo napięta sytuacja. Czyżby została przyparta do muru? Czy Paula się wybroni? Czy ma taką siłę przebicia?
Na przykład uważam, że jest bardzo cienka granica pomiędzy wyrażaniem swojego zdania i jakby mówieniem, co ja myślę na ten temat, a bycie po prostu już chamskim.
No, Weri, może byłam dla ciebie chamska i może przegięłam z tym. Może miałaś swoje emocje, których ja nie widziałam. Więc jeżeli cię to uraziło, to przepraszam. Ja się w ogóle nie spodziewałam tego, że Paweł odpadnie, dlatego to mnie też tak wszystko... Ta niepewność, że tutaj była zabawa, tu było śmiesznie, wszyscy się bawiliśmy, śmialiśmy i nagle bum, takie coś. To też był gdzieś tam po prostu taki strzał.
Jest dotarcie.
Widać po Wero, że jest już znudzona.
Si.
Tak, już poddała się.
Tutaj każda przyszła znaleźć sobie, nie wiem, miłość i tak dalej i się powinna na tym skupić, a nie na ocenianiu innych i w ogóle na rywalizowaniu jakimś głupim albo, nie wiem, jakimś intrygach.
Uważasz, że ktoś z tobą rywalizuje?
Nie, ale po prostu chodzi o to, że... No nie, uważam, że takie właśnie gadanie przy innych i próbowanie ciebie oczernić to jest taka forma rywalizowania.
No ale ten temat chyba już zamknęłyśmy, czy nie?
Tak, no ale pytasz mnie.
Znaczy, to ja w ogóle, jeżeli chodzi o to...
A ja to powiedziałam bezosobowo, tylko mówię, że po prostu uważam, że nie powinien, że tutaj jakby każdy powinien się na sobie skupić.
Okej. Nie chcę ani się z tobą nie lubić, bo cię lubię,
Ja ciebie też od początku lubiłam, byłam za tobą, ale teraz trochę mam ten dystans przez tą sytuację, bo jakby moje zaufanie, uczucia zostały zranione, więc
ale masz do tego prawo. Po prostu nie będę się gdzieś tam wypowiadać na przyszłość, jeżeli nie będę, nie wiem, nie usłyszę tego prosto od ciebie. Tego, co czujesz. Bo może ja odebrałam po prostu inaczej twoje emocje. Więc przepraszam.
Czy tam się dzieje coś?
Coś tam się dzieje. Co się dzieje? Nie.
No właśnie nic się nie dzieje, już się taka nuda tam robi. Może podsycimy tam trochę.
Rzuć jakąś bombę tam, wiesz.
Tak.
Taką, wiesz.
Podejdź i powiedz, ja słyszę, no, powiedz tak, podejdź tam, powiedz, a ja słyszałem, że Paula powiedziała o tobie to i odejdź.
Słowo klucz.
<laughs> I zaraz zobaczysz, jaka tam wojna będzie.